C T, jeżeli mówimy o tej mapie, czyli jeden cztery, Rain wysłany na zwiadę, by zdobyć informację. Początek, czwórkowe ustawienie pod bombsite'em B, ale tutaj Rain już bardziej defensywnie, tylko że skutecznie ma do pomocy chociażby Karrigana. Ruszają terroryści, Rain delikatnie się zmieszał, ale zobaczmy tutaj, ilu jest defensorów, jak ta defensywa będzie współpracowała. Na razie wygląda to bardzo dobrze, Karrigan! Co za otwarcie!
Karrigan, Karrigan.
A sam Electronic no jeszcze próbuje gdzieś między to wszystko się wkraść i na razie wygląda to dobrze, ale w końcu Twist musi się obrócić. To jest pewne, ale nadal nie widział rywala. szesnaście sekund, ale chwila, tu idzie paka, Twist. Jeżeli on złapie tego z bombą, to może być spora niespodzianka dla terrorystów, a jest na to szansa. Twist to teraz już możemy powiedzieć wygrywa.
No nieprawdopodobne, jak to no, spartaczyli w tym momencie zawodnicy Cloud nine.
Bo tak to w praktyce wyglądało.
Rusza, rusza paka pod bombsite B. Tutaj Karrigan ustawiony na blisko, jeszcze próbuje Twist.
Widział pakę. Widział pakę, a to jest podejście zawodnika z C cztery solo, więc Broki, jeżeli tu by pomógł, no może być ciekawie, Twist trafia, Broki także pobijał jednego z zawodników, to była szansa, ale też jest dwóch zawodników, FaZe, co oni robią?
Ale Rain!
Ależ pułapka przygotowana na zawodników Cloud nine, zostaje tylko Perfecto. jeden na trzy, piętnaście sekund, czasu jest bardzo mało, no to jest niezwykle trudne do wykonania. Perfecto próbuje, ale też wiedzą zawodnicy FaZe, że trzeba grać spokojnie, ale to chyba nie do ugrania. pięć sekund, paka będzie podłożona w smoku, więc jednak Perfecto cały czas walczy o zwycięstwo, a Ropz, on ma tylko U S P, ale teraz zaskoczy rywala.
Ha!
Jest ta runda wygrana przez FaZe.
Niemożliwe. Opadną w sidła za chwilę zawodnicy Cloud nine, ależ kierownica!
O, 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 o.
Co tutaj się zadziało? Musi to ratować Ropz.
No delikatnie zarzuciło bolidem zawodnika FaZe, ale Ropz, on akurat się nie pomylił. Tylko że bomba podłożona trzech na trzech. Problemy z H P u terrorystów to jest pewne. C T nie ma granatów, jest def od Twistsa jednakże. Tylko że Axil kasuje Karrigana, tego, który tam próbował pomóc dobiec do kolegi z drużyny. No i wiedzą, wiedzą gdzie są rywale, ale trzeba fragować i są te eliminacje, a Electronic, o, brakuje tu w końcówce precyzji.
Bit miał kłopoty w pierwszej rundzie tego spotkania. Zobaczymy, czy teraz y, będzie lepiej. Twist y, rozpoczyna. Zafleszowany, ale trafia Hobbita. Odpowiedź ze strony Axila.
O, o.
Karrigan. Ważna jego rola. Trafia także Rain w tym momencie. czterech na dwóch, a ta pistoletówka będzie w tym momencie naprawdę bardzo, bardzo istotna.
Karrigan dobrze ustawiony, trafił już, e, poobijał mocno jednego z zawodników, wyjeżdża Electronic. On ma dwa pistolety, poszły w ruch, ale też zobaczmy na te H P zawodników Cloud nine, to może być ten największy kłopot, ale Perfecto, jeżeli będzie trafiał od razu prosto w głowę, to może to taki wielki kłopot nie będzie w tej sytuacji, tylko trzeba ruszyć, trzeba odbijać. Od tego czasu jest coraz mniej, jeszcze czekają, wiedzą gdzie jest Broki. Pytanie, czy wiedzą gdzie jest Ropz, bo on, mam wrażenie, gra bardzo defensywnie, teraz jednak chce się uaktywnić. Ale czy tu będzie dojazd? Jest eliminacja od Perfecto.
Rundę pistoletową wydawało się, że mają wszystko pod kontrolą. Sprawdzić, ustawiony na blisko Karrigan, ale mało punktów zdrowia ma.
Prowadzący FaZe.
No, Elektronik no w takich sytuacjach dzisiaj się po prostu nie myli. I to jest eliminacja, ale no teraz może być mu dużo trudniej, bo widzimy, jak ustawieni już są terroryści, ile pozycji do sprawdzenia, do skontrowania. Ruszają, ale Elektronik jest mocny.
Ale Elektronik.
Bumicz trafia, tam jeszcze Broki z paką, a Bumicz to wszystko zamyka w smoku. Będzie podkładana bomba, na to liczą przede wszystkim terroryści, bo zwycięstwo może być trudno, zwłaszcza że teraz zostaje tylko Ropz, ale on tak naprawdę nie miał ani dobrej pozycji, ani też jakoś rywale nie ustawili się, powiedzmy, pod niego. Miał...
No i w tym momencie trzech na trzech. Bumicz skorzystał z tej A W P, mając tylko trzy H P. Broki, Twist, oni również trafiają. I zostaje tylko Elektronik!
O, o. No i oczywiście.
I on to kończy, kto jak nie on.
No za chwilę chyba będzie przejmowanie długiej, mam wrażenie, jak widzę ustawienie terrorystów. A tam akurat jest dwójkowe ustawienie Cloud nine, więc dosyć szybko możemy mieć pewne rozstrzygnięcia. No i teraz jest dorzucony błysk.
Hobbit ledwo stoi na nogach.
O, o, ale w linii, w linii ustawieni rywale.
Axil!
Pod Axila tak naprawdę. Zła...
Się na B to nie byłby dobry pomysł. Tutaj ten bombsite bardzo mocno obstawiony, ale dwie eliminacje od Reina. Jeszcze Perfecto Rain po raz trzeci i nagle robi nam się dwóch na dwóch.
Widzimy, że tam co chwilę no tak jakby chciał zerknąć Rain po to, żeby reagować, ale Axil złapał Twista i teraz Rain przeładowany A K, ale on musi pójść po Ace'a, cztery eliminacje od Raina. I teraz na koniec starcie jeden na jednego, spokojnie gra Rain, bo wie, że on ma przecież podłożoną bombę, pójdzie za rywalem, ale Axil tym razem wytrzymał. Rain był blisko Ace'a, ale Cloud nine, oni mają punkt. Nie przebicie, mam wrażenie, tak, granaty dorzucone, rozbity też e, smoke właśnie pod to wychylenie rywala, ale Perfecto czekał, wydaje się, do samego końca. Elektronik, on jednak na ziemi wiedzą obecności Perfecto. Ropz próbuje to wykorzystać, próbuje wyjechać za bombsite'u, też poszedł Broki agresywnie, bo wiedział, że koledze trzeba pomóc, więc przebijają się gracze FaZe. Bumicz szuka sobie miejsca, gdzie jest tym wszystkim Axil, ale przede wszystkim gdzie jest Bumicz albo Rain, bo ten już skasowany i zostaje tylko Broki, bardzo mało H P, ale bomba podłożona, Broki szuka eliminacji, czeka na razie Axil, bezpiecznie schowany. Ale kiedy zareaguje, teraz jest to jego wyjście, wiedzą, gdzie jest Broki, Bumicz z eliminacją, a Cloud nine ze zwycięstwem, ale po jakiej mapie, po jakiej walce?
No i Elektronik, czy podtrzyma tę znakomitą dyspozycję? Jednak Broki eliminuje Elektronika. Axil, ważna ta jego pozycja. W tym momencie czterech na trzech.
Czyli dosyć długo, wydaje się, musi pozostać w ukryciu, bo to koledzy muszą zrobić zamieszanie, ale nie tak to wydaje się powinno wyglądać. Bumicz jednego zaskoczył, zareagował jednak Ropz, dwóch na dwóch, brakuje to oczywiście defa u Perfecto, a on jeszcze próbuje znaleźć eliminację, no to już jest oczywiście nie do wygrania, nie do zrobienia.
A jeszcze Perfecto poszuka, wydaje się, ostatniego zawodnika, bo ucieczce oczywiście nie ma tu mowy i znajdzie przynajmniej jeszcze fraga. Nie ma, nie ma smoka, więc tu trzeba tak naprawdę wyjść na pojedynek, trzeba będzie fragować, a potrafią odpowiadać.
Hobbit się nie zatrzymuje.
No nie, nie poznaje, nie poznaje kolegi, tak chyba możemy powiedzieć po tym, co robi Hobbit, a porównujemy to do poprzedniej mapy. Bomba podłożona jeszcze ropz asekuracją. Tu Hobbit poszedł bardzo agresywnie za...
No, chciał mieć ace'a, chciał być absolutnie bohaterem tej rundy. Ropz zostaje w tym momencie sam na dwóch rywali.
A ma mało H P, ale ropz ma precyzję i jeszcze teraz próbuje zagrać na czas. Movement odpowiedni, by uciekać.
No movement Kobry, tutaj go to nie zawiodło, ale broni.
Ale złapał za pakę.
Broni na raz Bumicz. Pytanie, czy sprawdzi to ropz? Tak jest.
Uff, ależ sobie to wyliczył. Tak będzie po prostu za mało, patrząc na to, co robi faze. Broki wytrzymuje, Axil jednak trafia z Digla. No i mamy czterech na czterech i jeszcze to nie jest wszystko zabezpieczone. A na bombsite trójkowo grają zawodnicy faze, plus jeszcze będą domknięci.
Uwaga, jeszcze Elektronik. Elektronik tam zachodzi, teraz tego nie widzimy, ale to może być kluczowe. ropz już wyeliminowany. No ile zdoła wyciągnąć z tego Elektronik? czterech na trzech, Twist odpowiada. Jedna druga eliminacja, jeszcze Perfecto. Daje nadzieję Cloud nine, ale zdaje się, że Rain oraz Karrigan mają sytuację pod kontrolą. Kłopoty jednak Raina. Znakomita runda ze strony Axila, już dwie eliminacje. No i czy Karrigan, czy ten doświadczony prowadzący ekipę faze Clanu zdoła tę rundę ugrać?
No, on musi polować na tego, który rozbraja pakę, to się udało. Czy tam jest czas? Nie ma, nie ma czasu.
Nie.
Axil musi uciekać z Karrigan. Wszystko sobie świetnie zaplanował. Podrażnieni teraz. Na pewno. Gdzie tylko wygrywali do tej pory, a tu jakiś problem się pojawia w tym spotkaniu.
Ale dobrze, dziś się będą musieli spocić, nieco namęczyć.
O, o, o.
Karrigan tańczący w smoku.
Karrigan. Widać było, że komunikował kolegom, że on tu ma dobrą pozycję. Och, Perfecto się obracał, ale co z tego?
Kierownica przekręcona odpowiednio, Elektronik znowu na plecach, ale szybko wrócił się Twist. Tutaj w donacie dwóch zawodników. Hobbit!
Uuu, no, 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 wiemy czemu dostał A W P.
Przez Twista. Znaczy właściwie przez Brokiego trafiał Twista, ale to jeszcze nie jest runda wygrana, bo Rain sprawia, że mamy trzech na czterech.
No ale wiedzą, że gdzieś tu brakuje Karrigana, och! Tak naprawdę...
Miał szansę na trzy eliminacje.
<laughs> Ależ tutaj się zadział, ale Axil wytrzymuje Hobbit, cały czas trzyma pozycję Hobbit, no czyżbyśmy mieli tego nowego snajpera w zespole Cloud nine? Trzeba wyjść, to jest jasne. Tylko mogą się spodziewać rywala, no ale jeśli Broki nie będzie trafiał, no to będzie ta szansa. Teraz jednak no, ma okazję, by poprawić i to już wyglądało dużo lepiej. No i teraz może zagrać bardziej defensywnie, może czekać na podejście rywala, tego czasu coraz mniej. Perfecto ma jednak defa do dyspozycji. Chwycił za bombę, osłania go Bumicz, no ale jednak Broki trafia, znów trzeba chwycić za pakę, tego czasu jest bardzo mało, a przecież w grze zostaje jeszcze Twist, który czeka, czeka i ogra oczywiście Perfecto. Eliminacja, nie, to nie ma znaczenia. I tak wiemy, że musiał wpaść dziesiąty punkt na konto zawodników faze.
Runda pistoletowa powie nam, czy tutaj jeszcze będą wracać, czy będzie jakikolwiek moment, żeby myśleć o comebacku. Na razie Bumicz mówi, oj panowie, siadajcie, bo jeszcze tutaj trochę zabawimy, chociaż Broki mówi nie, nie, trzeba wstawać, bo za chwilę ta mapa zostanie zakończona.
Uuu, lala. No, na razie takie drzwi obrotowe nam się zrobiły w tej rundzie, bo nie wiadomo, czy wchodzą do tego spotkania, czy za chwilę będą wychodzić zawodnicy. Jest blisko, jest dwóch na dwóch, mimo wszystko z jakąś inicjatywą wyjść, teraz rozdzieleni, ale wiedzą, gdzie jest Perfecto, kapitalny strzał.
Oj, złapany Karrigan.
A tu jeszcze skuteczny przecież w tej rundzie Bumicz, który zajmuje się podłożeniem bomby. Wjeżdża tam bardzo agresywnie Broki. Ale czy będzie fragował? Wie, że tu jeden z rywali jest bardzo blisko. Tańczy lewo, prawo, próbuje. Ale na razie są kłopoty. Trafi w końcu Bumicza. No i jeszcze kilka sekund ma. Wie, gdzie jest paka. Złapie. Czy Broki na raz? Trzyma, trzyma. Bejtował tylko Perfecto. Cztery sekundy. Czy Broki to zrobi? Czy Perfecto to sprawdzi?
Niesamowite!
Blisko Broki trafia i ma jeszcze czas na rozbrojenie bomby.
On był na draśnięcie paznokcia w tej rundzie.
No ale tutaj Twist akurat na pozycji.
Moment suspensu, moment suspensu wprowadzony.
No budują, budują faktycznie napięcie, ale mam wrażenie, że no, czy tutaj akurat Broki zareaguje, bo jeżeli szybko się zorientuje, no to może być problem dla terrorystów. Jedna eliminacja ostatecznie, więc bombsite może być zajęty i czekamy tak naprawdę na podłożenie bomby, bo Robs rotuje, ale nie wiem, czy zdąży. Chociaż chwila!
Ale nie mają granatów, nie mają granatów, żeby się odciąć.
Oj, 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 Bumicz. No i wydaje się, że może być kłopot. No czy popełnią błąd gracze faze? Żadnego błędu nie będzie, to będzie dominacja do końca. trzynaście do dwóch.
trzynaście do dwóch od początku tego spotkania. Kawał dobrego spotkania na zakończenie tej serii. Wychylenie Brokiego, Elektronik skupiony, stan czterech na czterech w tym momencie.
Narzucona linia granatów dymnych, można wjeżdżać, tylko problem polega na tym, że tu zostaje jeszcze Twist.
Ulala!
Ależ skuteczność na starcie, w końcu odpowiedział Perfecto, ale on został sam i poradził sobie z nim oczywiście Rain. Oczywiście tam był granat dymny, więc Broki cały czas żyje i tych H P wcale wiele nie stracił. Problemy Karrigana, ależ teraz jednak przypomniał sobie Karrigan, że w przeszłości grywał z A W P.
Ale Elektronik. No i Rain zostaje sam w klaczu na dwóch.
No.
Złapie Bumicza, mimo że ten uciekał. Elektronik jednak to znowu jego runda. Trzy eliminacje ze strony Elektronika. Mocno ucierpiał Perfecto, ale Axil przeskakuje przez tego smoka, ale tutaj sporo się dzieje. Rain, Karrigan. Padają te eliminacje. No mieli nosa, że wzmocnili ten bombsite. Zostaje sam Hobbit.
No, na razie robi sobie miejsce. Tylko że no trzeba pójść po pakę. Z tym już jest problem, bo oberwał i to mocno Hobbit tymi skanami. No liczę na błąd rywala, ale Karrigan no tak delikatnie tylko wychylał, pokazywał się, żeby ostatecznie wyjechać i kasować rywala. Za kilka chwil, a tu dosyć wysoko Axil, ale czy będzie miał pomoc? A czy będzie jej potrzebował Axil?
A i tak po kolei wychodzą zawodnicy faze Clanu, dopiero Rain.
Był w stanie na blisko Electronic z dual beretami.
No, tu się przebijać będzie ciężko, bo Elektronik sprytnie ustawiony. No i te pistolety poszły w ruch.
Znakomicie to się ułożyło dla Cloud nine. Zostaje sam Karrigan, który nie ma już tutaj większych szans, żeby cokolwiek zdziałać.
No, podłożenie bomby wiele by zmieniło, ale to jest niemożliwe, bo to paka została przy mainie tam. No i bez niego będzie e, ciężko, ale patrzymy na bombsite B i tu akurat ta defensywa jest nieco mocniejsza. Decyzyjnie wybierają świetnie antyterroryści, ale trzeba jeszcze teraz trafiać. I są fragi od Perfecto, przebija jednak Rain. Perfecto znów skutecznie, Bumicz także do pomocy. I zostaje Broki, jeden na dwóch, ale on w takich sytuacjach jest bardzo mocny, tylko że Bumicz. No tutaj też kłopoty.
Podobnie jak Broki.
Jeszcze odłamkowy, nie ma łatwego podejścia na pozycję faze w tej sytuacji. Rain rozbija, rozbija smoke, ale to też informacja dla Bumicza. No tak jak Perfecto, tak teraz Bumicz, jest ta skuteczność. Hobbit może grać na czas. Przekazuje informację Bumiczowi, on to wszystko wykończy. Kapitalna runda od Bumicza zresztą. Bumicz może dorzucać tylko granatę, ale tutaj ważne starcie. Axil wydaje się, że świetnie.
Ale też wychodzą pojedynczo. Wychodzą pojedynczo znowu.
Wydaje się, że świetnie, bo za chwilę jeszcze złapie tego, który ma pakę. Walka po drugiej stronie. No też Broki wie, on musi czekać na to, aż koledzy zrobią jeszcze więcej. Ta jedna eliminacja to jest za mało, ale Twist trafił Elektronika. Broki kasuje Axila. O, czekał, czekał, ale w końcu wiedział, że i on musi ruszyć. To jest trzech na dwóch. To jest przewaga zawodników faze. Bomba będzie podłożona, to pewne, to już jakiś sukces, ale oni chcą więcej, oni chcą to zwycięstwa. I są w stanie tego dokonać, bo Rain poczekał na Hobbita, teraz w grze zostaje tylko Perfecto. No kiedyś mówiło się, że w klaczach jest rewelacyjny, że jest zawsze spokojny, zawsze wie, czego chce, ale teraz wiedzieli, czego chcą zawodnicy faze.
Wow.
Ale teraz to Ropz wchodzi do smoka. No i za chwilę zauważy rywala, ale Elektronik obrócił się.
O!
No ale faze też zaczyna odczuwać presję. Tutaj Axil z A K, więc wydaje się, że może być tylko trudniej. Jest dorzucony błyskowy. Co tu się wydarzyło?
Ha!
Bumicz trafił kolegę z drużyny, a w bombsite jest jeszcze Axil. Przepraszam, był Axil. Twist sobie z nim poradził, potrzebna asekuracja, ale Twist ma bardzo mało H P. trzydzieści pięć sekund do końca, jeszcze strzały, jeszcze skan, ale teraz próbuje podłożyć bombę, podchodzą jednak rywale na kucaku Hobbit i ta reakcja.
Ho, ho.
Znów trójkowo grają zawodnicy Cloud nine, oni odpuszczają mid, ale Rain wyjeżdża agresywnie. No ten Palak oczywiście cały czas działał i to wykończyło zawodnika faze, ale delikatnie rozerwana defensywa Hobbit, schowany, ale czy sprawdzą to terroryści? Paka może być podkładana w takiej sytuacji, jest ten plan, będzie.
Broki będzie plantować! Ma fantazję, ma fantazję, chociaż przepłaca to życiem Broki. Trzech na czterech zaraz będą bronić tej paki gracze faze.
Ale teraz już jest dywizja i teraz mogą to wykorzystać antyterroryści. Twist! Ojej, mieliśmy tę rundę od niego, gdzie z Diglem pokarał trzech zawodników. Przynajmniej wtedy Twist, ale teraz ta pozycja niebezpieczna. Karrigan pomaga! Ojej, ojej, co tu się dzieje? Dzieje się to, co widzieliśmy już nieraz w tym spotkaniu. faze nadal jest w grze, ale to może być szybka rotacja jednego z zawodników. Bumicz trafia Karrigana.
Bumicz, ależ teraz ma szczęście Rain.
Jest domknięcie.
Dobry wyjazd.
Ale czy to wystarczy? Perfekto, znów ta mała gra. Ropz był gotowy na to domknięcie Elektronika.
Broki znowu plantuje.
A Perfekto, no teraz on na pozycji Hobbita. Ale no podobne ustawienie, podobne ułożenie zawodników, tylko teraz jak będą odbijać to gracze Cloud nine, a ja patrzę na nich, nie widzę defa, czy gdzieś tam def jest na ziemi, bo jeśli nie, to będzie niezwykle trudne, bo trzeba będzie za chwilę ruszyć. Trzeba będzie za chwilę przyspieszyć. Na razie zamiana broni, bo Bumicz ma tych H P zdecydowanie mniej. Axil z Famasem, Ropz czeka na wychylenie, on spokojnie. No jest dorzucony granat, ale Ropz, Rain trafiają i to nie koniec, no nie koniec całego spotkania, na pewno koniec tego regulaminowego czasu gry.
Koniec! Dogrywki!
Ale no czyżby znów Karrigan chciał to domykać od mida, takie mam wrażenie. A już atakują pozostali zawodnicy. Axil niezauważony do tej pory. Ale teraz jak długo się będzie Axil utrzymywał? Bardzo długo, może nawet do samego końca. Dopiero teraz domyka to Karrigan, troszkę spóźniony, ale trafił jeszcze jednego zawodnika. Także Broki nie jest bez szans, ale musi się spieszyć, żeby tu nie było współpracy antyterrorystów, ale no też tak do końca Broki nie wiedział, co ma robić. O, ten palak, ach, ten flash, który był dorzucony, Elektronik nic nie widział. Ale Karrigan, o tutaj też istotna rola Karrigana, delikatny off-angle od niego, czy złapie, złapał jednego, kolejny poobijany. No ale w przypadku Brokiego to nie ma większego znaczenia. A teraz Broki! O, była ta szybka reakcja.
Teraz trafił.
Jeszcze Broki trafia ponownie. Pomaga w tym wszystkim Reinowi. Zostaje tylko Hobbit. Jeden na czterech. To wydaje się, że jeszcze nie jest koniec tego spotkania, że to jeszcze nie jest koniec faze ich fenomenalnej serii. To może być cały czas siedemnaste zwycięstwo z rzędu.
Lekko podpalił się rywal.
Ale też Broki widział, że dorzucony smok, że raczej nikt nie przechodził po tym flashu. Też
Teraz Twist, ważna jego rola. Pociągnął to full auto. Jest odpowiedź od Elektronika.
zrobił. Zrobił wiele, ten Palak był, więc też nie mógł od razu terrorysta tam wskakiwać. Elektronik złapany przez Brokiego. Hobbit, Axil, oni dwójkowo, ale od jednej strony, od jednej pozycji. No i teraz Ropz, mało H P, ale trafił. I to jest jeden na trzech. No są te klacze dla Cloud nine, ale to nigdy nie jest łatwa sytuacja. To zawsze jest faze w przewadze. A Axil dwadzieścia kilka sekund. Paka, zobaczmy gdzie jest. No ciężko, ciężko. Próbuje, bejtuje, wyciągnął jednego. Tutaj zmieszali się antyterroryści. I teraz jeden na jednego. Axil wie, że to jest do zrobienia, że to jest możliwe. Podbiega pod pozycję Brokiego, ale to jest dziesięć sekund. No i Broki woli zagrać tak naprawdę gdzieś tym czasem, bo wie, że Axil musi na raz, ale teraz Axil rozgrywa to świetnie. Nie, Broki mocniejszy.
Wow!
No i widać, jak faze jest tak rozściągnięte. Będzie ciężko się w tym wszystkim połapać, bo sporo takich walk jeden na dwóch, jeden na trzech nam się pojawiło przez tę grę, ale Broki, on zaskoczy przynajmniej jednego zawodnika, ale też musi się martwić o swoje plecy. Tam podchodzi oczywiście Hobbit. No i też ten czas, który będzie upływał. Broki już dorzucił smoka, poczeka, poczeka na rywala, ale ojej, strzał niecelny.
Oj, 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 znowu prosty strzał nietrafiony, ale Broki dwa razy się nie myli!
Co? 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 Zostaje tylko Perfekto, jeden na trzech. No i Axil walczył, walczył, jeszcze Perfekto, strzał niecelny z A W P, ale Twist poprawi i oni to jednak odbili.
I może decydować o tym, co trzeba zrobić. Karrigan wyjście po Taxila, ale i Axel i Hobbit trafiają.
Jeszcze Hobbit.
Hobbit teraz już bardziej defensywnie. Poczeka, poczeka ewentualnie też na rotację kolegów z drużyny. Przekazuje informację. Bomba będzie podłożona, ale to jest gra w sytuacji trzech na czterech.
No i w tym momencie ten retake, czy się powiedzie? Musi się powieść, jeżeli Cloud nine chce w tym meczu jeszcze walczyć. Jest jeden flash u Bumicza.
Oj, gdyby tam Broki został. No ale też uważa, czy nie ma podejścia od prawej strony. No jeszcze będzie też to wszystko domykane do łącznika. Rejny trafi, Broki także, Robs również. No i czy to będzie koniec?
Koniec!
Tak! FaZe przedłuża serię, siedemnaście zwycięstw z rzędu tutaj. No byli na deskach, byli liczeni, to mam wrażenie, nieraz zawodnicy FaZe'a.